Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Zagraliśmy dwie różne połowy. Pierwsza to niestety zbyt duży respekt do przeciwnika, jakaś taka bojaźliwość, strach w przeprowadzaniu akcji, szczególnie ofensywnych, bo mieliśmy mnóstwo przechwytów w drugiej linii, po których mogliśmy wyprowadzać kontry, a, a przez właśnie bojaźń, przez jakiś strach przed przeciwnikiem czekaliśmy na to, aż przeciwnik wróci, nie wykorzystywaliśmy w ogóle tych elementów. No i straciliśmy bramkę e, trochę głupio, aczkolwiek wcześniej już dwa razy dopuściliśmy do sytuacji stuprocentowych i, i mogliśmy tą bramkę stracić wcześniej, e, więc pierwsza połowa skończyła się, skończyła się naszą, e, skończyła się prowadzeniem Wisły, druga połowa znacznie lepsza, e, dobra gra ofensywna, e, naprawdę dużo sytuacji bramkowych. E, niestety po jednej z kontr tracimy bramkę na dwa zero e, i mecz się praktycznie kończy, aczkolwiek później mamy jeszcze rzut karny, mamy kilka sytuacji stuprocentowych, także nawet w tym momencie ten mecz mogliśmy odwrócić, no niestety. Rzuty karne, nasza bolączka, nie wiem, co z tym możemy zrobić, już kolejny zawodnik, który nie strzela, trenujemy ten element, praktycznie już wszyscy zawodnicy byli sprawdzeni. Naprawdę ciężko coś, cokolwiek na ten temat powiedzieć. Szczególny brak Kuby i Krzyśka Robskiego, no to na pewno bardzo rzutowało naszą grę i, i mobilność w drugiej linii i, i ta pewność w ataku, ci tych dwóch zawodników do tej, tej jakości daliby więcej i, i myślę, że by było dużo lepiej.